Witam wszystkich serdecznie. Tak więc doszliśmy do końca naszej kampanii. Jeden z rzadkich momentów ostatnio, gdzie udało nam się dograć do przewidzianego zakończenia gry i mamy dostęp do listy tutaj naszych władców. Tak więc myślę, że to wykorzystamy i zrobimy sobie takie jeszcze podsumowanie. Tak więc nasz pierwszy władca, książę czy też Duke Guillaume I, bardzo długowieczny, rządził 32 lata, a żył 82, czyli naprawdę robi wrażenie. Zmarł z powodu jakichś problemów, z tego co rozumiem, to płucnych. Prowadził tylko, tylko w sumie 8 wojen, 6 ofensywnych, jedną defensywną i wziął też udział w jednej świętej wojnie. Nie, chyba nie budził strachu jakoś specjalnie swoich poddanych. I przyjrzyjmy mu się. Był gniewny, współczujący i szczodry. Średni myśliciel, badacz, naukowiec, dbał o jedność ciała i umysłu, był mądrym mężem, teologiem, był lojalny, dopuścił się jakichś tutaj wykroczeń względem wiary, tu piszę katarskiej, ale to katolickiej było jeszcze wtedy. Był opętany i również, aby się odstresować, wyznawał swoje, powiedzmy, przewinienia. Po nim władzę przejął jego syn, książę Guillaume II. Foreigner to jest obcokrajowiec, zagraniczny, taki powiedzmy przybysz z zagranicy. Żył 52 lata, rządził 15, czyli niezbyt długo. Zmarł, gdyż zabiczował się na śmierć. Prowadził jednak 7 wojen, 4 ofensywne, 2 defensywne i brał też udział w jednej, powiedzmy, wielkiej świętej wojnie, krucjacie. Był fanatykiem religijnym, był również skromny, taki ułożony, opanowany, wstrzemięźliwy. Był twardym żołnierzem, doskonale nadzorował swoje królestwo. Znał się na plądrowaniu, chociaż no, jako władca feudalny niespecjalnie mógł to wykorzystać. Był nieostrożny w walce, był również, no powiedzmy, crusadersem, czyli takim krzyżowcem. No i niestety biczował się dla odstresowania, co w pewnym momencie zakończyło się jego śmiercią. Potem mamy księcia Renauda który żył zaledwie 12 lat i 12 lat rządził. Praktycznie od dziecka był u władzy. Był mściwy, pracowity i odważny oraz piękny. Niestety zmarł praktycznie tuż przed przejęciem władzy i no niestety tak się zdarza. To była nieprzyjemna historia, ale tak się zdarzyło. Potem jak zmarł w nieznanych okolicznościach, czyli został nam prawdopodobnie gdzieś tam cichaczem zamordowany. Potem mamy księżną, czy też księżniczkę Pernelę, która żyła lat 52, rządziła 48, też w bardzo młodym wieku wstąpiła na tron. Co się jej stało? Została zamordowana przez króla Hakama z Walencji, co ciekawe. Była opanowana, ambitna i pracowita. Taka przeciętna myślicielka, jednak była również zielarką, dbała o jedność ciała i umysłu, była mądrą kobietą, lubiła i znała się na organizowaniu przyjęć, była badaczką, pielgrzymem, cierpiała na melancholię i aby się ostresować, opowiadała jakby swoje te grzechy, przewinienia i tak dalej. I też trzeba przypomnieć, zwrócić uwagę, że on był chyba ostatnim z tej linii podstawowej. Znaczy, tu nie mogę, widzę, sprawdzić niestety, bo nie mogę tego przesunąć, ale z tego co dobrze pamiętam, ona była już z bocznej linii, która rządziła tak, bo on był jeszcze z tego domu Ivrae, a ona była już z domu Ivrae Terula. Dokładnie. Tak, to już jest nowy ród hiszpański, w sumie boczna linia. Więc po niej mamy księcia Adriena, który zginął z odniesionych ran, prowadził, a właśnie na wojen prowadziła 9, 6 ofensywnych, 2 defensywne i jedną wielką świętą. Ale dobrze, mamy tutaj księcia Adriena, który prowadził jedną wojnę, zginął z odniesionych ran. Chyba też się, nie no, się nie biczował, nie wiem, nie pamiętam dokładnie, co mu się przydarzyło. Był zadowolony z siebie, uparty, sadystyczny, wyładowywał się na innych, żeby się odstresować, był przyjemny dla oka z wyglądu, no i w momencie śmierci był ranny. Po nim mamy księcia, a właściwie króla Leonarda I, który żył lat 58, umarł we śnie, czyli zakładam, że śmiercią naturalną.
Walczył w 13 wojnach, 7 ofensywnych, 5 defensywnych i jednej wielkiej świętej wojnie. Był paranoiczny, opanowany i uparty. Przyzwoicie znał się na pieniążkach, był początkującym myśliwym, architektem. Bardzo lubił i bardzo dobrze znał się na organizowaniu przyjęć. Znał się na powiedzmy wyciąganiu jak największych pieniędzy z każdej możliwej sytuacji. Był pielgrzymem, cierpiał na chorobę skóry, to jest łuszczyca, i również, aby się odstresować, opowiadał o swoich, powiedzmy, przeżyciach. Był też twórcą kultury szwajcarskiej oraz przyjął wiarę katarską, tak więc ważna postać w naszej historii. No i utworzył też tytuł Królestwa Szwajcarii. Po nim mamy księcia Gutiera, który zmarł na atak serca w wieku 65 lat, rządził lat 38, wojowniczy, 11 wojen, ale tylko 4 ofensywne i aż 7 defensywnych. Pracowity, arbitralny i uparty. Przeciętny znawca, powiedzmy, sztuki jakiejś tam szpiegowskiej, wywiadowczej, zielarz, mistrz tortur, początkujący myśliwy, bardzo lubił i doskonale znał się na organizowaniu przyjęć. Taki tutaj, powiedzmy, mistrz jakichś spisków i tajnych działań. Nieostrożny w walce, lojalny, ale jednak również zdradzał swoją żonę, co było pewno grzechem w naszej religii. Był niestety szalonym, ale królem, któremu udało się postawić szklany pałac w naszej stolicy, więc to jego szaleństwo nie było aż takie tragiczne. No i pod koniec życia nie był już zbyt sprawny fizycznie, ale żył dość długo, rządził dość długo, tak szczerze mówiąc. Potem mamy królową Ducie, która widzę tu dość mocno właśnie budziła strach. O, ci też budzili strach, tak z tego co tu widzę, bo wcześniej mieliśmy takich bardziej tak spokojnych władców, a tutaj się zaczęli tacy, którzy budzili strach. No ale dobrze, rzućmy na nią okiem. 8 wojen, 4 ofensywne, 4 defensywne. Okej, umarła podczas jakiejś próby wyleczenia się z czegoś, co ciekawe. Była cierpliwa, cyniczna i no powiedzmy wstrzemięźliwa, no nie wiem jak to, zawsze mam problem z tą cechą. Była mistrzem tajnych operacji, znała się na torturach, posiadała bliźniaka lub bliźniaczkę, to możemy w sumie sprawdzić.
A nie wiem w sumie, jak to sprawdzić, nawet w tej chwili chciałbym dużo poklikać. Aby się odstresować, <clears throat> głodziła się i spędzała czas samotności. Posiadała konsekrowaną krew. Niestety tutaj wyszły na jaw jej zdrady małżeńskie. Była przyjemna dla oka, dobrze zbudowana i bystra. I miała również doświadczenie jako dworzanka na dworze administracyjnym. Po niej mamy... O, dużo kobiet w ogóle było w naszym dworze. Królową Eufemię I, która żyła lat 65, rządziła lat 50. Ta bardzo wojownicza, 22 wojny, 15 ofensywnych, 7 defensywnych i zmarła śmiercią naturalną w wieku lat 65. Też budziła strach wśród twoich ludzi, no, patrząc na jej cechy się nie dziwię. Przebiegła, gniewna, odważna i sadystyczna. Doskonały strateg, znała się na strategii, znała się na zarządzaniu, takim nadzorze swojego królestwa oraz była rycerska. No, również lubiła i znała się na organizacji przyjęć, była doskonałym obrońcą, była również no, dowódcą, który potrafił walczyć, powiedzmy, w każdej sytuacji, dostosowywać się do sytuacji. Posiadała konsekrowaną krew, <clears throat> była bystra i przyjemna dla oka. Mamy też księżną, a właściwie królową Eufemię II, która to bardzo długowieczna, 82 lata, ale rządziła tylko 32, czyli krócej od swojej poprzedniczki. Też wojownicza, 14 wojen, 10 ofensywnych, 4 defensywne, również zmarła śmiercią naturalną. Nie budziła już strachu, tak jak jej poprzedniczka. Była przebiegła, arogancka i cnotliwa. Doskonała dyplomatka, August, czyli budziła duży szacunek do swoich poddanych, była początkującym myśliwym, jak mówię, znała się na dyplomacji, lubiła i organizowała imprezy, była matriarchinią, posiadała konsekrowaną krew, była lojalna. A, czyli też lubiła, w sumie ci poprzedni to opowiadali jakby swoje przeżycie, żeby się odstresować, a ona tak już wprost opowiadała swoje, powiedzmy, przewinienia i grzechy. Była morderczynią, pielgrzymką, bardzo dobrze zbudowana, przyjemna dla oka i inteligentna. Również pod koniec życia cierpiała na problemy, powiedzmy, zdrowotne, była już troszkę niesprawna i wychowywała się i nabrała doświadczenia na dworze intryg. Mamy później pierwszego cesarza, Antoine'a I, który no, dokonał kolejnej ważnej rzeczy, czyli przejął władzę w cesarstwie i stał się pierwszym cesarzem naszego rodu. Był również znany jako naukowiec, badacz, ponieważ ufundował 2 lub 3 uniwersytety we Włoszech, w tej chwili nie pamiętam. No, wojowniczy, prowadził 18 wojen, 8 ofensywnych, 9 defensywnych i brał udział też w jednej wielkiej świętej wojnie. Umarł na niewydolność czy zawał serca, był zadowolony z siebie, paranoiczny, mściwy i arogancki. Doskonały filozof, badacz i naukowiec, zielarz, dbał o jedność ciała i umysłu, teolog, no wspaniale organizował i po prostu wręcz kochał imprezy. Początkujący myśliwy, dobrze dowodził podczas walk na przeprawach, posiadał konsekrowaną krew. Aby się odstresować, no, udawał się do różnych domów rozpusty, był pielgrzymem, spisywał swoje przeżycia również dla zmniejszenia swojego stresu. Był też przyjemny dla oka i był geniuszem, ale niestety oszalał. No i nasz ostatni obecny tutaj cesarz, który ma już lat 82, rządzi dopiero lat 9, no jego ojciec rządził lat 60, jak widać, no po prostu nie chciał tutaj oddać władzy. I Antoine II, również cesarz Świętego Cesarstwa, cyniczny, zadowolony z siebie i mściwy. Dotknięty przez Midasa, czyli doskonale zna się na robieniu pieniędzy, legendarny mistrz miecza, architekt, no, znający się na wyciąganiu jak największej ilości, powiedzmy, dodatkowych pieniędzy ze swoich włości, administrator, bardzo lubił przyjęcia i imprezy i doskonale je organizował, agresywny w bitwach, dobrze dowodzący w ciężkim terenie, posiadający konsekrowaną krew. No niestety wyszły na jaw jego zdrady małżeńskie. Aby się odstresować, zaglądał do kieliszka, był lojalny, był dobrze zbudowany, inteligentny i przystojny. Stracił jedno oko, również na starość stał się troszkę niesprawny i cierpiał też na melancholię. No i w młodości nabył doświadczenia na dworze administracyjnym. Tak więc tak tutaj się przedstawia nasz ród Ivrae, który no, doszedł do ogromnej pozycji w Europie.